Siemano, z tej strony MrMinecraft2311 i dziś chciałbym kolejną paczkę modów zaprezentować. Ona jest naprawdę lightowa, a więc zaczynajmy do przedstawiania paczki modów. Dobra, przede wszystkim, jak już zauważyliście, wyświetliło mi się takie coś na owcy. Sam nie wiem, co to jest za mod, no ale no wiem, co to jest za mod, tylko że zapomniałem jego nazwy oczywiście przed filmem. No i jak widzicie, tu jest Thaumcraft. Co jeszcze tu jest? No dużo jest modyfikacji, na przykład takie wieże nam się robią itp. Tylko nie wiem, czemu mi się to nie wykopuje, no ale dobra. Kolejne, o, to są fajne takie, jak widzicie tam, mogę wam przedstawić, już wam pokazuję. Dobra, jak widzicie, tu jest takie wieże, w której się spawnują potworki, no i po prostu na górze, chyba sami wiecie, co jest, taki gościu, niezbyt za przyjemny. Go. Tutaj HP, jakby ten miecz jest też z w Minecrafcie. Jak widzicie, co jest najlepsze, wypadają nam diamenty, redstone, no i na dość i też gnój. Widzicie, jak się zniszczy potwora, dobra, no jak widzicie, mi się wszystko już... O kurde, nie! Dobra, nie no. Dobra. No jak widzicie, zniszczył się nasz tą wieżyczka. Tutaj właśnie robiłem drugi eksperyment, tylko że sporo z tych wieżycz, ale robiłem tutaj eksperyment jak... Nie eksperyment, tylko kręciłem wcześniej film i po prostu mi się był file i... Prosto. I naprawdę na tych wieżach można dużo zdobyć, ponad 14 diaksów, naprawdę. I kolejny mod to jest mod na nowy świat. Naprawdę, teraz wam pokażę, jak go się robi. Za chwilę wyłączę tego game moda, bo to naprawdę wkurza, na pewno. Dobra, no i tak, mamy tutaj, robimy taki otwór na 4, tu niszczymy ten śnieg, będzie nam przeszkadzał, poprzez które będziemy tutaj stawiać kwiatki. Więc niszczymy ten nasz śnieg. I tak, bierzemy kwiatki.
Szybko bierzemy chyba kwiatki, nie pamiętam. O, tak. Tak, bierzemy kwiatki tutaj. Jeden. No, dosyć, no trudno by było wydobyć, no ale jak macie fajne generatory i dużo kwiatów, no to będzie na pewno udanie. No to bierzemy kolejne partie kwiatów. Kolejny kolor kwiatków. No i tak, zalewamy to wodą. Jak widzicie, już zalewam to wodą. No i wkładamy tam diaksa. Oczywiście diaksa można zdobyć, jak już mówiłem, na takich właśnie dungeonach, chyba dungeonach. Nie, nie, bo to jest dungeon pack. No ale dobra. Okej. No i wrzucamy diaksa. No jak widzicie, nam się zrobiło. No i wchodzimy do tego. Jak widzicie, jest pobieranie terenu. Właśnie nam się pobiera. No ale jak się nie uda i będzie crash, no to będzie źle. Poczekajcie i za chwilę do tego wrócimy, jak już będę na tym. Dobra, już jestem, więc zacznijmy przedstawiać. Jak widzicie, naprawdę mega dużo tu jest materiałów. Można zdobyć po prostu... Nie wiem ile można tutaj zdobyć, Jezu, ile tego tu jest. Boże, jak widzieliście już chyba diaksa tutaj jest diament. Na początku chyba zawsze jest diament, tu jest diaks. Jak widzicie, naprawdę tego jest masywnie dużo, tych wszystkich materiałów, Stunecrafta itp. Naprawdę opłaca się zrobić taki właśnie teleport, bo wtedy naprawdę dużo można zdobyć, ogromalnie dużo. Jak macie już takie 7 wiatków i metal trochę, no to od razu róbcie takie coś, bo możecie zdobyć naprawdę masywnie dużo tego. No bo polecam tą paczkę bardzo, ona jest wielka. Jak wcześniej widzieliście, już robiłem takie coś, więc sprawdzę. O, i jeszcze mam takie coś, że nie muszę po prostu kłaść pochodni, tylko mi normalnie świeci. To jest w tym właśnie paczce modów. Widzicie, jeszcze takie jakieś rośliny nam się tutaj generują. Mamy tutaj naprawdę spore, tu są jaskinie, bo nawet sprawdzę, jakie to jest duże, no bo to może być jakaś, nie wiem, no sprawdzę. O! Jesteśmy teraz na powierzchni. Jak widzicie, naprawdę gigantyczne tu się generują drzewa. Naprawdę wielkie. Tutaj też są te, jak to się nazywało? Dungeony czy coś w tym stylu. No i jak widzicie, już mam tego. Mamy 13 diaksów.
Naprawdę, no jak widzicie, nie radzę go jeszcze atakować. Lepiej wziąć jakiś, kurde, zajebisty mieczyk, bo on was rozpieprzy na przywitanie. Więc lepiej wziąć miecz jakiś, no lepszy niż diaksowy, bo ten to lepiej tu dać i uzbrojenie tutaj. No i mamy tutaj trzy, jak widzicie, 3000 użyć. Bardzo wielki i bardzo duży, no naprawdę wielkie te miecze. Widzicie, on rozpieprza nam wszystko tutaj, rozpierdala nam wszystko tutaj, więc on może nas rozpieprzyć w 3 sekundy, więc o, jak widzicie, kolejne diaksy, 18 diaksów. Po prostu nie opyla się chodzić do jaskiń, bo to naprawdę poczekajcie na chwilkę. Jak widzicie, już jestem, no bo wyskoczyła mi taka pewna reklama. No i już powróciłem, więc dobra, więc poczekajcie, bo crash jest. Jak już widzicie, już zeszłem z crasha, no to dobra, no to na tyle na tej paczce modów, bardzo wielka ona jest, polecam ją. No to na tyle, co chciałem pokazać. Jeszcze może przedstawię te kilofy, może tutaj pokażę wam jeszcze kilofy, a zresztą to wy se sami zobaczycie to wszystko, bo to naprawdę dużo jest do przedstawiania. No to więc na tyle tej modyfikacji, więc komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście lajkujcie, więc N, A, R, A.